Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Witam Was na najszybciej rozwijającym kanale się w Polsce. Jeżeli Ty jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole, aby dołączyć do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce. A ja zapraszam Państwa bardzo serdecznie do oglądania naprawdę emocjonującego odcinka. Pamiętacie wyzwania, w których uczestnicy musieli wytrzymać jak najdłużej w zimnej wodzie? Dzisiaj uczestnicy będą wisieć przywiązani do drzewa, ale przywiązani do drzewa na odwrót, czyli do góry nogami i będą musieli wytrzymać jak najdłużej, żeby zarobić pięć tysięcy złotych. Nie wiem, po co ci ludzie tak naprawdę tam przyszli, czy po fame, czy pieniądze, e, czy chwilę sławy, czy po prostu są tak głupi i ryzykują własne zdrowie, żeby po prostu e, zaistnieć w internecie. W każdym razie tutaj czeka medyk, który zajmie się w razie omdlenia naszymi pacjentami, którzy stoją tam na dole, także wszystko jest robione względem zasad B H P odpowiednio. Family friendly content oczywiście. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak w dzisiejszym odcinku to wszystko będzie wyglądać, jak ci ludzie stracą dzisiaj godność, zapraszam Państwa do oglądania. Aktualnie znajdujemy się z naszymi śmiałkami, tutaj pięciu śmiałków, którzy będą wisieć obróceni do góry nogami. W każdym razie, pierwszy śmiałku, przedstaw się, witam Cię bardzo serdecznie. Dlaczego tutaj przyszedłeś?
Witam, Sosa. Dla lasek, dla fejmu, po prostu.
Ale uważasz, że dziewczyny lecą na fame?
Lecą, stary. Biorą to.
Dobra, skoro tak uważasz, czyli nie dla pieniędzy.
Nie, gdzie tam, kurwa, jakie pieniądze?
Siema.
Siema, Szymon.
Jak się nazywasz?
Szymon.
Po co tu przyszedłeś?
Nie wiem, kurwa, miałem składać radio, stary, nie wiem, co ja tu robię.
Radio? Jakie radio?
To, no radio do samochodu. Nie wiem, co ja tu robię, kurwa.
Dobra, siema, ty po co tu przyszedłeś?
Ja jak już wygram, <clears throat> kupię C B D na mieście.
Aha, no dobra, czyli po narkotyki, dobra.
Siema.
Siema, ty jak się nazywasz i po co, po co przyszedłeś?
Patryk. No zarobić trochę na paliwko do Opla, nie?
Ale to wiesz, że to jest duż, duża kasa, to, to chyba będziesz parę, parę miesięcy jeździć.
No ta, no trzeba jakoś wygrać, nie?
No dobra, siema.
Cześć, Konrad jestem.
No po co przyszedłeś?
No, dziewczyna mi kazała, powiedziała, że jak nie wystąpię, to mnie rzuci.
Że ciebie dziewczyna... To wy to słyszycie?
Tak.
Tak. Tragedia, kurwa.
Laska go rzuci.
Dziwna sytuacja.
No dobra, no cóż, takie są dziewczyny w dzisiejszych czasach. W każdym razie zaraz zaczynamy odcinek. Będą przywiązani do tych drzew, do góry nogami i ten, kto wytrzyma najdłużej, wygrywa pięć tysięcy złotych. Zapraszam Państwa do oglądania. Trzeba ustalić przede wszystkim kolejność, w jakiej oni będą wieszani na drzewach. Także, żeby było po prostu uczciwie, zagracie w papier, kamień, nożyce. Chyba wiecie, na czym to polega, także proszę, grajcie.
Ja od razu mówię, że idę ostatni, chłopaki, nie?
No jak
No
Chyba
ostatnio?
co?
nienormalny jesteś ty.
Ty, no wy widzicie, jak ja wyglądam, kurwa?
No zobacz, zobacz jak my wyglądamy.
Ale to moja wina, że ty tak wyglądasz?
No nie, no nie, no nie, no co? No nie, no i co?
Karnet na fitness ci kupię.
No.
Tak.
W sumie tak jakby przemyśleć, ile ty ważysz.
sto dwadzieścia pięć.
No to może rzeczywiście będzie ostatni powieszony.
Drzewo go nie utrzyma.
No właśnie.
Bo oni, oni tak, oni tak odpadnie, no przecież...
Będzie miał łatwiej. Ale łatwiej będzie miał.
No niby tak, ale czas i tak jest liczony e, od momentu, w którym zostaniecie powieszeni.
No dobra.
Dobra, niech wisi jak ten,
Niech będzie, no.
Tak?
ostatni, ten.
Jest, jesteś ostatni, tak, ty, no dobra, rzeczywiście jesteś gruby. Dobra, gracie w papier, kamień, nożyce, aby ustalić kolejność. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
E, wszystko.
Wszystko. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Okej. Także wybijecie się o pierwsze miejsce.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Kto, wy... Kto wygrał tutaj?
On ostatni.
Ja wygrałem.
Ty ostatni, ty
Ja ostatni.
Przedostatni.
przedostatni, ty, ty drugi, ty pierwszy, tak?
Ja drugi.
Ja.
Jest, ostatni
Pierwszy ochotnik!
Widzę, że chłopak jest przerażony, bo wie, co go czeka.
Pierwszy ochotnik!
Wie, co go czeka. Zaraz zaczynamy liczyć czas. Zapraszam Państwa jeszcze raz.
Ja.
Od momentu przywieszenia pierwszego uczestnika po prostu zaczynamy liczyć czas. Czas będzie liczony. Nie wiem, co oni robią. W każdym razie ma zostać przywiązany tak, aby wisiał do góry nogami. Nie musi e, wisieć w powietrzu, może się odpychać rękoma. W każdym razie i tak będzie ciężko wytrzymać po prostu na drzewie. W momencie, w którym zostanie już przywiązany, zaczynam włączać stoper i e, wieszam od razu kolejnego uczestnika. I po prostu jak wszyscy zostaną już przywieszeni, e, zaczynamy naszą konkurencję. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. E, tutaj pierwszy uczestnik już został przywieszony, e, drugi uczestnik oczywiście też został przywieszony. Aktualnie jest wieszany trzeci uczestnik. W momencie, w którym on puści e, uczestnika, ja będę musiał przejąć kolegę i przytrzymać po prostu kolegę. E, no i gruby jest wieszany jako ostatni e, i zaczynamy nasz e, challenge. Jak wam idzie?
Ciężko.
Dobrze, dobrze, ale ciężko.
Ja może wam pomogę troszeczkę. Już myślałem, że stanąłem na nim, ale na szczęście nie. Myślę, że nie wytrzymają długo. Liczę na trzydzieści minut przed omdleniem oczywiście. Tutaj już karetka czeka w razie czego. E, także nie powinno być źle. Moim zdaniem powinien być bardzo ciekawy film.
Będzie ciekawie.
Wydaje mi się, że będzie super.
To będzie, wiesz, że to będzie hardcore.
Zdaję sobie sprawę, że będzie hardcore. Zdaję sobie sprawę, że nie będzie to łatwy film. Okej, wszyscy nasi uczestnicy już wiszą. Niestety gruby jest chyba zbyt gruby, żeby go przymocować, bo...
Bo tak.
Niestety.
Niestety zostało nas czterech. Jak się czujecie, panowie? Możecie oszukiwać, możecie się podnosić.
Jest git, kurwa.
Jeżeli, jeżeli jesteście w stanie to zrobić, możecie przybrać jego technikę. W każdym razie musicie wytrzymać jak najdłużej, wisząc odwrotnie przywiązani do drzewa.
Jak tam?
Ja już włączam stoper, żeby mniej więcej wiedzieć, ile wytrzymają. Może być to krótki czas, może być to długi czas. W każdym razie któryś z nich musi wytrzymać jak najdłużej się da.
Wszystkie chwyty dozwolone, jak to się mówi.
Stoper został włączony. Zaczynamy challenge.
Panowie, ja mam do...
Okej, jak się czujesz? E, minęła minuta dopiero.
Jest okej, mam pozycję dobrą.
Myślisz, że, że jesteś w stanie to wygrać?
Możliwe, ale nie obiecuję.
Możliwe? Możliwe, ale nie obiecujesz. Jak ty się czujesz? Powiedz mi.
Kurwa, ja się czuję zajebiście, ty.
Zajebiście?
Ta, tylko coś, kurwa, ciężko mi się mówi.
<laughs> Czyli uważasz, że nie wytrzymasz długo.
Stary, ja to wygram.
Wygrasz to?
Ja to wygram, to jest pewne.
Dobra, odejdź, odejdź, odejdź. Jak się czujesz?
A bardzo dobrze, ja mogę tak cały dzień leżeć sobie.
Cały dzień?
Cały dzień. Dla mnie to...
Wydaje mi się, że on najlepiej wisi.
Wygrasz pięć tysięcy?
S, s, kurde, ja... Ja wygrałem wszystko.
Dobra.
No dobrze, trzymamy kciuki za was wszystkich.
I ostatni nasz e, pan, e, pan, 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 pan Ziółko.
Pan, o, pan od C B D.
Pan Ziółko, e, jak się pan trzyma?
Powiem ci, że jest dosyć wygodnie.
Jeżeli ktoś z was będzie chciał odpaść, po prostu informujecie mnie, zostaniecie odpięci, e, przekazani medykowi, żeby sprawdził wasze e, predyspozycje w aktualnym momencie, czy jesteście w stanie wrócić sami do domu. No i resztę chyba zasad znacie, tak? Musicie wytrzymać jak najdłużej.
Ty, Mordko, znalazłbyś mi jakąś konkurencję dla puszystych?
Dla puszystych?
No.
No nie wiem, możemy coś poszukać, jak myślisz, dredziarz?
E, wydaje mi się, że znajdą się takie konkurencje, weźmiemy go.
Coś się wymyśli na pewno, nie?
Nadaje się. Coś się wymyśli dla niego.
To nie będzie trudne.
Minęły trzy minutki i czternaście sekund. Jak się czujecie? Bardzo dobrze.
Ej, ten patrz, ile on sobie za pięć tysięcy, ile on sobie C B D kupi, o Boże. To jest zdrowe? Za pięć tysięcy C B D.
Nie wiem, czy to jest.
O Boże, co się stało?
Co się dzieje?
Kuje!
Co kuje?
Krzaki mnie kują!
Kują cię krzaki, okej. Ciebie krzaki nie kują chyba, co?
Ja mogę leżeć tak całą noc.
Co tam? Robal pod... O fu!
<laughs> Mogę ci jeszcze dać jednego, jak chcesz.
Minęło siedem minut aktualnie. Podchodzimy do zawodników. Jak się czujesz? Wszystko ok?
Dobrze, ale mnie strasznie pięty bolą.
Pięty cię bolą.
A.
Okej, pięty, tylko pięty, nie nogi, tylko pięty.
Tylko pięty, tylko pięty.
Tylko pięty go bolą, także... Ty widzę, że masz reklamóweczkę tutaj pod głową, także...
A jakże.
Też jakoś rozkminione. siedem minut minęło, jak się czujesz?
Zajebiście, bujam się jak to drzewo.
Bujasz się jak drzewo, czyli nie rusza się w miejscu, no w sumie, w sumie racja. Ty, jak się czujesz?
Czuję się jak małpa.
Czujesz się jak małpa.
Tak, jestem u siebie.
O, widzę, obstawiam na niego, myślę, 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 że może wygrać.
Ej, ja też obstawiam na niego, nie mam
Wy też możecie wybrać faworytów. Obstawiajcie w komentarzach w tym momencie, który z nich może wygrać. Jestem tego bardzo ciekawy. Ty chyba możesz zapomnieć o swoim C B D, bo tak już widzę, że najgorzej z nich wszystkich wyglądasz.
Nie, jest go, jest dobrze, dobrze.
Jest dobrze?
Jest go, dobrze,
Dobrze.
Je, jest go, gorzej, gorzej, dobrze, dobrze, także myślę, że tutaj jest faworyt, bo to jest naprawdę, on wygląda jak małpa.
dobrze.
Najprawdopodobniej on zostanie zwycięzcą, ale wy możecie wybrać inaczej i być może będziecie mieli rację. <laughs> Czemu taki wykrzywiony?
Jak tam leży śmiesznie.
Bo mi wygodnie.
Wygodniej, tak?
Wygodnie. A ty? Minęło ponad dziesięć minut, jak się czujesz?
Nie czuję nóg.
Ratownik medyczny powiedział nam, jak mamy sprawdzić, czy krew dopływa im do stóp. Tak, więc musimy dotknąć, czy są ciepłe, czy zimne. Jak są zimne, czyli że nie dopływa.
I jak? To pływa czy nie?
Ty masz zimne.
Co ty gadasz?
Nie, takie sobie robię. <laughs> Nie, on ma akurat ciepłe, bez kitu. Dobra, tego.
Dobra, dawaj szybko, bo ja już wchodzę. Ej, odpadasz już?
Ty już odpły- odpadasz?
Tego też masz ciepłe.
Tak?
Ty masz ciepłe.
No, czuję, że ja mam za bardzo ściśnięte.
Dobra, cicho tam bądź.
Odpadasz?
No, ja odpadam.
Pokaż.
Ale ja stawiałem na ciebie.
Ale ten on ma zimne strasznie, bo on jest najbardziej przywiązany.
Ja u nogi tylko mam tak bardzo ściśnięte, że
No ej, możesz ruszać, więc zobacz.
ledwo, ledwo.
Dobra, trochę coś tam ruszasz, dawaj kolejnego. No ten ma takie średnie, ale no takie zimne ma.
No, taką bekę z tego.
Dajesz rady? Pokaż, czy możesz ruszać.
Człowiek.
Ruszasz, to dajesz.
Jak to wygląda?
Ledwo, ale ledwo.
Ale ogólnie czujecie się dobrze?
Beka, generalnie no zwałem mam straszną z tego, co ja tu widzę.
Chłopaki? W miarę? Dobrze?
W miarę, ty chcesz odpaść, tak?
No.
Ale patrz, jaki on jest czerwony.
Ale on chce odpaść, dobra, trzeba go rozpiąć. Dobra, dziękujemy za udział.
Dzięki.
Myślałem, że wygrasz, stawiałem na ciebie, no cóż.
Za mocno związali, no.
Dawaj.
Może ktoś go przytrzyma, bo spadnie z tego drzewa.
A, no bez kitu, chodźcie.
Puszysty, może ty się przydasz.
To wiesz, że nie będziesz mógł przez chwilę chodzić?
Wiem o tym.
Ty mo-
<laughs> Zobaczmy, czy możesz chodzić.
Jak?
<laughs>
Zobacz na tamtego.
Ej, chodzisz? Kręci się w głowie?
Nie.
Kurwa,
Te nogi.
Coś tam się nie odzywa tam. O nie, jednak żyje.
Wszystko okej?
Coś mu się stało.
Trochę się przestraszyłeś, co? Za bardzo. Chyba.
No za mocno, leciutko, ale w następnym będę odcinku, no to wygram to na pewno.
Ale przestraszyłeś się, nie? Myślałeś, że ci nie dochodzi krew do nóg.
No, nie miałem czucia w nogach.
Okej, minęło prawie dwadzieścia minut. W zasadzie poczekamy sobie do dwudziestu minut i zapytamy się naszych uczestników, jak sobie radzą, jaki jest ich stan. Okej, dwadzieścia minut właśnie minęło. Powiedz mi, jak się czujesz aktualnie?
A dobrze.
Dobrze?
Dobrze, bardzo dobrze.
Fajna pozycja.
Wiem.
I jaka to jest pozycja? Jak nazwiesz tą pozycję?
No nie wiem, na łokcie.
Na Netflixa?
No może być na Netflixa.
Na Netflixa. Tak, tak chłopak ogląda Netflixa, tak chłopak właśnie ogląda drzewa, e, udając, że ogląda Netflixa. E, kolejny chłopak, jaka to jest pozycja?
Na drzewo.
Na drzewo.
Tak jest.
Chłopak tutaj ma pozycję na drzewo, uśmiechnięty, zadowolony, także...
Jednoczy się z naturą.
Jestem jednością z tym drzewem.
Tak, jest.
Stał się jednością. Na kogo stawiam aktualnie, tak? Trudno mi ocenić, wszyscy jesteście spokojni. Myślę, że on odpadnie. Odpadniesz czy nie?
Nie wiem, czas pokaże.
Pamiętaj, pamiętaj, że do wygrania jest duża kasa, także...
pięć tysięcy złotych.
Ale jak się czujesz? O to zapomniałem zapytać.
Yy, powiem ci, że dobrze, ale nóg nie czuję.
Nie czujesz nóg? Boisz się o swoje nogi?
Powoli. Nie.
Nie boisz się o swoje nogi, no bo e, na wózku też da się żyć. Okej, okay, kolega powiedział, że chce odpaść. E, jedyne co wygrał to niestety brudne ubrania. Tak, to czasami no i oczywiście trochę fejmu. E, I e, po co ty brałeś udział w zasadzie, bo się nie pamiętam?
No to... Na paliwo.
Na paliwo, na paliwo do Opla niestety będzie jeździć autobusem.
Wraca z buta.
Wracasz z buta, chłop, chłopcze. Chyba że, chyba, że jeszcze chcesz zmienić zdanie.
Zastanów się lepiej.
Dobra, jeszcze, jeszcze wytrzymam.
O!
Uuu.
O! Chłopak jest twardy, ale nie wiem czy wygra. Nie, nie wiem czy wygra, ale tak, tak go po prostu korci to paliwo do Opla, że, że bierze udział dalej.
Nie lubi chyba autobusów.
Okej, chłopak wytrzymał jeszcze pięć minut, niestety nie jest w stanie dłużej wytrzymać, także...
Nogi mnie bolą.
Czy ktoś jest mu pomóc w stanie? Bo jeżeli spadnie, to...
Dredziarz, idź.
O, o Jezu, i to jak?
Ulga?
Fajno, no nie? Ja to samo miałem.
Żebym ci, żebym ci genitali nie przeciął.
O! O!
Bo jesteś w stanie chodzić?
Ej, chyba bucik ci wypadł, kolego. Nawet dwa. O, nawet dwa.
Nie, nie ustanę, chłopie.
Nie ustaniesz?
Dostał paraliżu, paraliżu nóg.
Ej, pokaż, spróbuj chodzić.
Nie da rady!
Idziemy do domu.
Uważaj!
Kolega nie jest w stanie chodzić.
Jak, jak tam?
Już krew z powrotem dopłynęła do nóg, także, także jest okej. O!
O chłopie.
Jak tam?
Jak na razie jesteś najśmieszniejszym uczestnikiem, przynajmniej tyle, e, przynajmniej tyle rozbawił publiczność. E, z pewnością zdobędzie e, tutaj parę laseczek, które ze Szczecina napiszą do niego w sprawie seksu. E, w każdym razie zostało dwóch uczestników i prawie pół godziny czasu. Dobra, obydwu chłopakom nie dociera już krew do nóg, także wydaje mi się, że już niedługo podejmą decyzję, żeby odpaść. Żaden z nich nie chce odpaść. Nie wiem, czy ta kasa jest naprawdę warta tego wszystkiego, no ale dobra. Minęło trzydzieści minut. trzydzieści minut naprawdę ciężkiego wyzwania, bo to wyzwanie jest naprawdę ciężkie. Nie chcesz na pewno odpaść, na pe- naprawdę ta kasa jest tak wa- ważna, żeby, żeby nie odpaść?
Nie, ja chcę coś tylko udowodnić, ale...
Jemu chcesz udowodnić czy sobie? Jemu czy sobie?
Sobie, sobie.
Sobie chcesz coś udowodnić, okej.
Ale możliwe, że zaraz będę wołał o nożyczki.
Nożyczki są, w razie czego tutaj.
Jeszcze nie.
Dobra, podejdźmy do, do chłopaka tutaj. Jak się czujesz? Zajebiście, tak?
Tak.
Czyli uważasz, że jesteś w stanie to wygrać?
Stary, ja tutaj do jutra mogę siedzieć.
A czujesz w ogóle nogi?
Nie, nóg nie czuję.
<laughs> Nie czuję, więc sytuacja może się powtórzyć. W sensie, że nie będzie w stanie po prostu ustać na nogach, bo odpłynęła krew.
Jeszcze gorzej niż tamten.
Tak jak wiecie, jak czasami budzicie się po prostu i leżycie cały, cały czas na jednej ręce, tak wtedy czujecie drętwienie po prostu. Tak w tym momencie oni najprawdopodobniej będą czuli drętwienie na nogach, więc ciężko będzie im ustać. Pan Ziółko niestety podjął decyzję tak jak myślałem, ale myślałem, że odpadnie jako pierwszy, a nie odpadł jako pierwszy. Naprawdę dzielnie walczył, e, odpada, zwycięzcą zostaje tamten chłopak. Jak się czujesz?
Ale jesteś pewny?
Tak.
Jesteś tego pewny, tak?
sto procent?
To.
Dobrze, odcinamy pana Ziółko.
Ale nie będzie pięciu tysięcy.
Ktoś mnie panowie podtrzyma?
Pan Ziółko zostaje odcięty w tym momencie. Zobaczymy, czy będzie w stanie ustać na nogach.
Ła, ale nie tak, nie tak niżej trochę, niżej trochę, panowie niżej.
Baza?
Czujesz ulgę?
Czuję.
Ej, wiecie, że on nie czuje nóg. O.
Dobra, postawcie, postawcie go na...
To jest pana, pana niego.
O kurwa, ale pizda.
Puśćcie go, jesteś w stanie chodzić?
No co ty?
Lżej sobie,
Nie, nie dobrze.
Jakoś się trzyma.
Ej, dawaj, spróbuj iść.
No co ty, nie da rady.
No spróbuj.
No spróbuj, spróbuj przejść wokół drzewa. Takie
Chodź, ja ci pomogę.
Ale się, no co ty, nogi się uginają od razu.
kółko zrobić.
Chodź.
Z automatu.
Chodź, ja ci pomogę, chodź.
O.
Trzymasz się?
W miarę się da idzie.
Dobrze.
Dwie minuty i będzie dobrze.
Nasz zwycięzca, nasz zwycięzca.
Tydy, tydy, tydy!
Gratulujemy.
Zwyciężyłeś, jak się czujesz?
Gratulujemy. Jak się czujesz,
Piona,
Ja się zajebiście.
zwycięzca?
stary, yo!
Pięć tysięcy w portfelu.
Jak dobrze? Piona. Aaaa!
Jak się czujesz jako zwycięzca?
Pięć koła.
Kurwa, ja jestem zawsze zwycięzcą.
Kurde, to, to widzę, że waleczny jesteś, waleczny.
A A A
Gratuluję ci wygranej. Kurczę.
Zostałeś najmocniej tak naprawdę przywalony do tego drzewa, także będzie cię najciężej odciąć, także to może to chwilę zająć.
Ta.
Okej, nasz zwycięzca właśnie zostaje odpięty. Zaraz postawimy go na nogi i zobaczymy, czy będzie w stanie ustać. Zaraz zostanie mu wypłacona nagroda pieniężna, którą oczywiście wygrał razem z nami. No i widzimy się, widzimy się za chwilę, jak już będzie stać.
Kurwa, jak sprężynki, ty.
A ty możesz chodzić.
Lecimy dalej.
Dobrze leci. Dobrze, dobrze, wytrwały jest.
Dobrze, czyli zwycięzca po prostu wygrywa kasę, zaraz zostanie mu wypłacona, wypłacona kwota. A wy piszcie, w jakiej konkurencji mają zmierzyć się następni zawodnicy. Piszcie w komentarzach, bo wiem, że chcecie oglądać tego typu e, konkurencje. Są to bardzo ciekawe konkurencje, które wy tak naprawdę chcecie oglądać. Grube pieniądze, kilku zawodników i dużo zabawy.
Gruba kasa.
Adrenaliny.
<laughs>
Widzimy się już w kolejnym odcinku i jeżeli dotrwałeś do końca, to zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole. Na razie.